Siedzi tyłem.
Biliśmy, porywaliśmy, tak, możecie sobie wpisać teraz. Ja wam zobaczę. Biliśmy, porywaliśmy 7 metrów.
Może nie teraz, bo się...
I to się tak zaczyna.
On tam trwa chyba trochę, nie?
Tak.
Ale to jest od tyłu miniaturka.
Tak.
Ciebie mógłbym połamać, zabić, okaleczyć.
No, bo on bez twarzy jest.
Powiem ci uczciwie, ja
8, 6 lat temu dodane.
Słucham?
6 lat temu dodane.
Tak, dokładnie. Dlaczego jesteś taki chudy? On był duży. Tylko że on był gruby jak Lukas, a ja jestem, wiesz, slim fit.
Dzięki, dzięki Sandra, dzięki Blokuj.
Siemano lewy.
I dzisiaj jak zobaczyłeś, kurwa, na wideo rozmowie mój brzuszek, to nie wiedziałeś, co się kurwa dzieje, nie? Tylko słyszałem takie coś. Ja przyjadę z Wrocławia pranie zrobić na tobie.
Temat tabu to jest Luśka z draską. <laughs>
Erwin dzisiaj do mnie mówi, że on pranie będzie robił na mojej kracie.
Tak, jakbym zrobił pranie na twojej kracie, kurwa człowieku, to by mi golonko wyszło, nie?
Dzięki Monia.
Twojej kraty, to ja mogę sobie, wiesz co zrobić? Usmażyć coś na patelni, człowieku.
Ja ci powiedziałem, ja czekam, kurwa, aż Magda Gessler się do mnie odezwie. Założy jakiś, kurwa, wiesz, bar przydrożny, golonko. No i maczugi, nie?
Chyba draskie.
Współpraca.
A miałeś z nim kontakt? Nie miałem z ojcem kontaktu, bo tak jak wspominałem, bardzo dużo krzywdy narobił mojej mamie, a moja mama wychowywała mnie jako samotna matka, dlatego mam do niej ogromny szacunek i ze względu na moją mamę nie miałem kontaktu z tatą żadnego.
Dzięki wszystkim.
Mamy cel.
Tapujemy, tapujemy! A gdzie jest, kurwa, Kruszek, ten stary alkoholik?
On był gangsterem? Tak, był w latach 90. No i zresztą siedział za zabójstwo.
Dzięki Black.
Żebyś zaraz bana nie...
Dziękuję, buła za czapeczkę.
Wiesz? Morda, żebyś zaraz bana nie wykleił, nie? Za ten...
A, ale to jest cytat. Cytat to jest.
No. Okej.
Dzięki Sandra.
Dziękuję, ona jest szalona.
Gdzie Kruszek? W drodze.
Długo jeszcze ten domofon.
Dzięki Karolina.
O kurwa, ej, tapujemy.
Za DJ-a.
Ten domofon, kurwa.
Dziękuję, Karola.
Ty, wczoraj, kurwa, do mnie sąsiad nakurwiał, człowieku, 10 razy chyba, nie? Ja tutaj live'a mam, człowieku, 5 rano, człowieku, domofon nakurwia. Ja mówię raz, drugi, trzeci, czwarty. Ja mówię, kurwa, co jest, ty?
Dzięki Sandra.
Adrian Arnold to twój tata? Tak, tak, no. Możecie wejść, zobaczyć, bo zdjęcia ma ze mną, brody nie miałem.
A mówię, Boro jakby wjechał z kolegami, kurwa, to by była 6 rano, nie?
Mordko, odezwij się jutro. Dobra, lewy.
Nie wcześniej.
Bum, szósta.
Tak, zazwyczaj za 10 już jesteśmy na klatce, nie?
Grek?
No, i się czaicie jak szpaki.
Tak, Grek.
Mnie tam nie interesuje, o której ty na klatce jesteś, tylko pod drzwiami, wiesz.
Jak to znaleźć? Odpal sobie, wbijcie sobie, wpiszcie sobie YouTube i
A co ty, Matthew, sobie tam sam giftujesz, czy co tam się dzieje u ciebie?
biliśmy, porywaliśmy wpisz.
To ten gościu, co się zaraz zaloguje na konto, ty.
Czy ojciec trenował jakieś sporty walki?
Da, przyjdzie odebrać, kurwa, swoje.
Traktuje Artura.
Dzięki, Monia. <laughs>
Czy świętej pamięci.
Jezu, czy my wygramy z Lukasem i z Erwinem i z Borą?
Widzowie, zgłaszamy na chwilę, może chłopak.
Ładujemy teraz, ładujemy, ostatnie 30 sekund, gorylki, jedziemy!
Mamy 27 sekund. Jak wszyscy go zgłoszą, to jeszcze zdążą go wypierdolić przed końcem walki.
Jesteś super szczerym chłopakiem.
Gorylki, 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 ja od
Kurwa!
Zawsze swój, zawsze ten sam.
was... Nie.
Wesoły świąt, kumplu, czy kumpel.
Gorylki, ja od was nic nie chcę, gorylki, ale no nie możemy przegrać.
Boro!
Oj.
Ten gangus tak, całe życie trenował. Całe życie trenował.
Dzięki, Black.
W latach 90. wiecie, jakie to było trenowanie, nie? Nic sporty walki nikomu nie dawały, tylko bardziej kto co miał.
Dobra, Matthew, teraz u mnie się pokazało, że...
Pod ręką. Dzięki Karolina, dzięki Black, dzięki Monia, Zuzanna, Jolcia, Eman. Dzięki.
Matthew, prezentacja zwycięzcy 2 minuty, także prezentuj się, nie? <laughs>
Dziękuję, Karola! Dziękuję użytkowniku.
Kurwa, tak.
Jak na YouTube?
Ty miałeś tak zrobić, nie? Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
7 metrów pod ziemią, biliśmy, porywaliśmy i to będzie ten.
Śmiesznie, śmiesznie, ale jak posłuchają, to będzie lipa. Ale co posłuchają, Sandra?
Boro jest nieobecny, chyba Tipli ogarnia. Tak, on tam pewnie Tipli ogarnia, no.
Ej, panowie, ale wiecie, czego dawno nie było? Boxing Position, no to może co? Dla naszych widzów Boxing Position.
No wiem właśnie.
To nie, że nieobecny, tylko że...
A co robicie?
Boxing position. Nie wiesz, co jest? Na galę jak jedziesz, to stajesz i jak jest pozycja bokserska, to robisz...
A, okej, okej. Dobrze wam poszło, panowie.
I na koniec stajesz i robisz... Wiesz, o co chodzi?
Tam się pojebały programy, nie?
Byłem gangsterem? Tak. Grek? Tak, Grek.
Ja bloku nie mogę, bo bez spodni siedzę.
On też wydał 5 książek.
Erwin jakie slipy? A co on na gaciach siedzi?
Nie, to są spodenki, nie mam slipek, to są spodenki.
Aha.
Poka, poka, poka.
To ty masz Dragon Balla dzisiaj koszuleczkę?
Ja Dragon Balla?
Nie no, Sandra, gdzie?
Bulldog francuski.
Ja od was nic nie chcę, ja od was nic nie chcę, widzowie. No 5 różyczek, 5 różyczek, ja nic nie chcę, nie?
Zuza. 5 złotych. Matthew to druga 7 monet oddaj za tę Brazilian depilację.
Za jaką kurwa, za jaką depilację?
Dziękujemy, Zuza, także Brazylianę.
O, dziękuję Wojciech za Galacticos.
Dziękuję Zuza, dziękuję Nataszka, dziękuję Welka, dziękuję, ona jest szalona.
Wszyscy razem. Wojciech Gola, Coca-Cola. <laughs>